Łokcie stabilnie, tylko nie jest to zawsze tak samo wygodne jak... Cześć, z tej strony Michał Kanclerz, wasz trener z internetu i witam was w naszych skromnych progach, bo dzisiaj właśnie trening w warunkach domowych z obiecanym wykorzystaniem gum. Przerobimy sobie trening całego ciała. Ćwiczenia na każdą znaczącą grupę mięśniową. Będzie to klasyczny trening oporowy, tym niemniej z uwagi na specyfikę wykorzystanego akcesorium będziemy raczej wykonywać więcej powtórzeń serii. Z uwagi na prosty fakt, jakim jest to, że większy ciężar łatwiej pozwala nam uzyskać stymulujące powtórzenia, czyli te, które sprawiają realną trudność. W przypadku natomiast gum, kiedy opór zewnętrzny jest mniejszy, musimy najpierw wstępnie zmęczyć ciało, żeby finalne powtórzenia naszej serii były tymi, które popychają nasze ciało do znacznej zmiany. Do zrealizowania dzisiejszego zestawu będziecie potrzebowali, uwaga, stabilne krzesło, jak i oczywiście gum treningowych. Jak widzicie, ja przygotowałem dwa warianty, jeżeli chodzi o naprężenie tych gum i poziom trudności, gumę cieńszą, gumę trochę solidniejszą i uwaga, uprzedzając wszystkie pytania, na pewno wyszczególnię w opisie filmu, gdzie konkretnie właśnie te gumy dostać. Na pierwszy ogień idą 4 serie wyciskania, w której guma przypomina sztangę. Stabilnie rozlokowana za sprawą naszych kończyn dolnych, a raczej zablokowana, pozwoli nam przejść do pozycji, która nas interesuje. Zwróćcie uwagę, łokcie się nie rozchodzą, łokcie stabilnie zostaną w miejscu, natomiast to my zmusimy się do następującej pracy. Będziemy nie tylko wyciskać ku górze, ale mimo wszystko cały czas utrzymywać korpus w nienagannej pozycji. Nie przeprostowujemy się, co gorsza też nie garbimy się, wysuwając barki do przodu, tylko z ustabilizowanej pozycji poprzedzamy ruch wdechem, przytrzymujemy na górze i robimy tak praktycznie w każdym powtórzeniu, jeżeli chodzi o wykorzystanie gum. Kiedy guma jest najmocniej naprężona? Trzymamy tę pozycję, wracamy do pozycji wyjściowej. Przy 15 ruchu na pewno poczujecie dosyć solidną pracę. Guma taka lub guma cięższa. Pierwszy ruch wyciskający za nami, a teraz szybko odbijemy z bardziej wymagającą, cięższą gumą w trening mięśni grzbietu, czyli to wszystko, co jest rozlokowane z tyłu naszego ciała, zaatakujemy za sprawą tego, że pierwsza sprawa, ustabilizujemy naszą taśmę nogą wykroczną. Uwaga, zwróćcie uwagę, gdzie napięcie? W grzbiecie, który zmuszony jest do pracy za każdym razem, kiedy my przemieszczamy łokcie, tak jakbyśmy chcieli je nałożyć na siebie za naszym ciałem. Czyli nie jest to ruch pionem, tylko ruch w ten sposób, co oczywiście nie do końca będzie możliwe, ale przynajmniej warto intencjonalnie prowadzić łokcie blisko ciała, ramiona blisko ciała, klata wypięta, a nie pogarbieni. Tutaj chodzi o to właśnie, żeby tak jak to na sucho widać w tej pozycji, przy wiosłowaniu, które z profilu wygląda w sposób następujący, Zaatakować plecy, przytrzymać sekundę w fazie napięcia. Również 4 serie. Zanim przyatakujemy nogę i pośladek, to co tygrysy lubią najbardziej, czyli właśnie mięśnie klatki piersiowej. I w tym przypadku akurat przyda nam się krzesło. Gumę możemy zamontować w następujący sposób. Zwróćcie uwagę, bo będzie to chyba najbardziej skomplikowana operacja w dzisiejszym nagraniu. Guma przebiega za oparciem. Wychodzi aż tutaj w imię tego, żeby naprężyć ją i zmusić tym samym do oporowania wbrew kierunkowi, w którym chcemy akurat konkretnie działać. Już pewnie podejrzewacie, że chodzi tutaj o rozpiętki. Stabilnie wyprostowani przemieszczamy za sprawą siły mięśni piersiowych, tym samym rozciągając, dotykając ramieniem aż do oparcia krzesła. A tutaj pracujemy tym razem wyjątkowo, uwaga, mniej serii, 3 serie, 12 powtórzeń w każdej. Oczywiście też można wybrać cięższy wariant gumy, jednak jeżeli pokusimy się na ten cięższy, to dlaczego by nie uderzyć, uwaga, w ruch wyciskania, który będzie alternatywą rozpiętek, bo tak jak podpowiadam często akurat jeżeli chodzi o klatkę piersiową, to za częsty jej trening może popsuć naszą postawę i tym samym spowolnić rozrost tej pożądanej właśnie grupy mięśniowej. Ta podłoga może kolan nie rozpieszcza, ale zaraz będziemy atakować dolne części naszego ciała, czyli właśnie uda, między innymi mięśnie pośladkowe za sprawą przysiadów bułgarskich, których kluczowym elementem będzie stabilnie oparte krzesło, na którym znajdzie się jedna z naszych nóg, podczas gdy druga będzie stabilizowała naszą taśmę, więc połowa stopy obejmuje taśmę, druga noga sobie trafia bezpiecznie i wygodnie na nasze krzesło. My się uzbrajamy z pozycji wiotkiej w taką stabilną, gdzie też zmusimy się do pracy i wędrujemy, wykonując 4 serie, co jest ważne, na każdą stronę, czyli aż 8 serii, tylko od razu lewa, od razu prawa, chwila odpoczynku i dopiero po wszystkim przechodzimy do ćwiczenia kolejnego. I będą to mięśnie rozlokowane z tyłu naszego ciała, te, które bezpośrednio rzutują na lepszą postawę, bo będziemy przemieszczać w płaszczyźnie poprzecznej z oporem taśmy nasze ramiona wyprostowane, ustabilizowane, ale uwaga, co tutaj jest ważne, że nie zaczynamy z pozycji, w której taśma jest nierozciągnięta, tylko taśma już jest napięta, co już jest trudne, co już izometrycznie zmusza nasze mięśnie do pracy, ale my dodatkowo przemieszczamy taśmę, wykonując mniejszy zakres serii, bo zaledwie 3, będąc gotowym po tym zagraniu do tego, żeby przetrenować łapy.
Przechodząc płynnie do treningu ramion, przypominam, że sylwetkę można kształtować również bez dodatkowego sprzętu, tylko kluczem okaże się tutaj dieta. I właśnie a propos diety, jak i wielu innych informacji ważnych w procesie kształtowania sylwetki, czyli łapania mięśni, a nie tłuszczu, spalania tłuszczu, a nie tracenia mięśni, znajdziecie w mojej książce. Stale i niezmiennie na stronie trenertv.pl. Program żywieniowo-treningowy opisujący od A do Z, jak sylwetkę męską zmieniać, niezależnie od punktu wyjścia. Z bicepsami rozprawimy się w następujący sposób, dosyć precyzyjny. Uwaga, lewa noga sięgnie trochę dalej po to, żeby lewe ramię sprowokować do pracy, w obrębie której będziemy przesuwać ramię w kierunku środka. Tym samym przemieszczając delikatnie nasze ramię ku przodowi. Gdybyśmy byli ustawieni w tę stronę, wyglądałoby to w sposób następujący. My natomiast cały czas stabilizując górę naszego ciała, przepracujemy jedno ramię, żeby następnie przepracować drugie, zażyć odrobinę przerwy, zrobić wszystkie serie na biceps, żeby taką gumę umieścić w sposób następujący. Uwaga! Najpierw szeroko rozstawiamy nasze stopy, stabilizujemy gumę na podłodze, guma trafia tutaj, przypominam tutaj od razu manewr, który pamiętacie z treningu mięśni ramion, żeby następnie trafiła za nasze ciało. Zwróćcie uwagę, że łokcie chcą uciekać do zewnątrz i ja mimo wszystko pracuję, przestawiając je do środka. I z następującej pozycji wyciskanie francuskie staje się faktem, tak jakby to była sztanga, dlatego też niegłupim pomysłem jest, uwaga, po zgięciu ramienia wykonanie lekkiego przyruchu. Sięgamy, tak jakby to były hantle. Możemy eksperymentować z chwytem, możemy rzeczywiście złapać nachwytem, może to okazać się dla nas o niebo wygodniejsze, niekoniecznie aż tak angażujące pod kątem utrzymania poprawnej postawy, ale śmiało w następujący sposób trenujemy triceps. I zanim zaakcentujemy mięśnie brzucha, jeszcze barki, tym razem środkowy akton, czyli ten, który decyduje o tym, czy my będziemy się rozszerzali, proporcjonalnie oczywiście do tego, jak długie mamy obojczyki, bo struktury kostnej nie oszukamy, ale mięśnie możemy nabudować. Uwaga, patent z bicepsa, czyli właśnie taśma zaczepiona na nodze. My tym samym upewniamy się, że w pozycji wyjściowej guma już jest naprężona i przemieszczamy chwyt z gumą daleko od ciała. Nie do góry, tylko do boku. Jak najdalej od ciała, tym samym angażując środkowy akton mięśnia naramiennego. I tu również 3 serie i powoli nasz trening zmierza do końca. W ćwiczeniu na brzuch, które chcę Wam zaprezentować, guma będzie po prostu takim topornym oporem, tym większym, im szerzej będziemy rozpościerać nasze dłonie, bo konfiguracja wygląda w sposób następujący. Uwaga! To, o czym mówiłem, ramiona mogą być szeroko, wtedy będzie nam ciężej i my celujemy, żeby nasze biodra znalazły się nawet nie tyle ku górze, ale uwaga, Blisko naszej klatki piersiowej. Jak widzicie, tutaj zrobiłem sobie dosyć wygodną podstawkę pod głowę, bo odcinek szyjny może tutaj cierpieć, jeżeli będziemy chcieli go w jakiś sposób, nie wiadomo dlaczego, akcentować, ale zwiększam poziom trudności i dalej pracuję, wykonując rekordową liczbę powtórzeń, w tym przypadku aż 20 ruchów, z których to szczególnie ostatnie doprowadzają do wyraźnego palenia mięśni brzucha, ale to jeszcze nie koniec. I tutaj decydujący moment naszego planu treningowego, sytuacja, w której zmuszeni jesteśmy do tego, żeby nasza guma znalazła za sprawą asystentki, którą będzie czy to klamka do drzwi, czy to na przykład nasz partner treningowy, czy to na przykład jakiś dosyć solidny stół, gdzie gumę przymocujemy i będziemy ćwiczyć skośne mięśnie brzucha. Punkt pierwszy programu, guma zaczepiona gdzieś z boku naszego ciała o coś stabilnego, to jest ważne w całej tej układance. Przyjmujemy następującą pozycję. Guma cały czas oporuje, chce nas gdzieś ściągać tutaj i uwaga, tym niepozornym ruchem zaangażujemy, uwaga, między innymi mięśnie posturalne, między innymi mięśnie brzucha, które to, gdyby były wiotkie, od razu pozwoliłyby gumie nas ściągnąć. Ale my, napinając mięśnie naszego korpusu, pozwolimy sobie w tym ciekawym może dla niektórych, nowatorskim może dla niektórych ćwiczeniu zaangażować mięśnie brzucha asymetrycznie, co prawda, dlatego też jesteśmy zmuszeni przepracować 3 serie na jedną stronę, jak i 3 serie na stronę drugą. Strona lewa, strona prawa, odpoczynek i jeszcze raz to samo i potem jeszcze raz kolejny i w ten sposób właśnie finalizujemy trening całego ciała FBW. Wszystko na jednej sesji. Co więcej, na pewno postaram się taki skrótowy materiał, być może jakiś PDF zamieścić na naszej grupie na Facebooku TrenerTV Team, gdzie też Was odsyłam. Przypominam o stronie trenertv.pl, gdzie znajdziecie moją książkę z kompletem informacji na temat tego, jak od A do Z właśnie taką rekompozycję ciała robić. Widzimy się w kolejnych nagraniach, tak jak głosowaliście właśnie trening brzucha w warunkach domowych. Jest to jeden z gorących tematów, jak i parę innych. Do zobaczenia. Cześć!